Dobra, teraz mamy misję piątą i zanim sama misja wystartuje, czeka nas całkiem sporo cutscenek, więc ja będę trochę tam ciszej, przypnę się, a wy oglądajcie.
Cargo's all set to go, sir. Excellent. Commencing takeoff in semi-auto mode. You know, this kind of space launch once required days of preparation.
Solus has been conducting test flights almost every day for the last 6 months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem.
Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
<laughs> I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait.
And here I was hoping you might bring me back a monolith.
Ej, wiecie co?
Scheiße!
Zdałem sobie sprawę z czegoś.
Two bogies closing fast!
Dobra, ale szajse.
Is it
Szajse, szajse, bo nam
Who else? The flight pattern suggests unmanned MQ-320s.
chcą nam przerwać zabawę. Chcą nam przeszkodzić. Jednostki, które nie są sterowane za pomocą sztucznej inteligencji.
This is a transport chopper. Our defensive options are limited.
No cóż, panie doktorze, będziesz musiał się jakoś wybronić. Mówię, że umiesz pilotować bardzo dobrze.
Missiles incoming!
Flary widzę, że rzucił. Nie, to jakiś nowy rodzaj. To nie jest flara nawet, to jest coś w stylu granatu EMP.
EMP?
Yes, but not strong enough to take out the drone.
Drona nie rozwalimy, no dobra. Wygląda na to, że to jest robota Raidena i jego umiejętności po prostu walki w powietrzu.
Here they come!
I'll handle this.
Raiden, have a nice flight.
O, bardzo dziękuję.
And people say Germans aren't funny.
<laughs> Bo Niemcy nie mają poczucia humoru, naprawdę. Mają ciut więcej chyba od nas. Muszę trochę ściszyć, trochę głośniej. Dobra, złapałem się teraz drona.
There it is.
Co to jest? Co to jest widziałem? Aha, i unieruchomiłem całego drona.
All right, bring the chopper around.
Nie! Proszę bardzo, przyjąłem sterowanie nad dronem, wbijając miecz. Dobra, nie rozumiem. W jaki sposób można sterować urządzeniem, wbijając w jego część miecza? Doktorek widzę, że odważny jest, pewny siebie.
Doktor ma jajca. Zgaduję, że zrobi cięcie na wprost. Ja bym tak stanął, jakbym... O, właśnie tak jak Raiden. I poczekał na drona. O, <laughs> o, dobre cięcie. Ach, ta muzyka. No teraz spróbuj się ewakuować, mój drogi Raidenie.
Okay, I'm coming back.
This is easier said than done, you know.
Ciągle mam problem z przesterami. Mnie to martwi, że wy będziecie mieli problem z dźwiękiem. O, wystrzeliło mnie tak jak z Sundownera. Tylko że ja przeżyję. Wow, poszczenie. Prawie mi przyciął zęby. Doktor, ty chyba nie jesteś dentystą. O, twarde lądowanie? Tak. <laughs> Okej. Nie.
Raiden!
Ten odgłos. No na dole już czekałem ziomki. Uuu, doktor, będziesz miał problem. A, nie trafili go, ale zwiał tchórz.
I am sorry, my friend. Your sacrifice will not be forgotten.
Co ty gadasz? Zostawiłeś mnie i twierdzisz, że ja zginąłem? Ej, chwila, ale doktor, czy to nie jakby nie projektowałeś tego mojego pancerza cybernetycznego albo nie nadzorowałeś tego? To ty powinien wiedzieć, że ja to przeżyję.
That was quite the fall, Raiden. I'm glad to see that you are all right. It's time you got out of Denver.
Ziomek od razu przyszedł. Dzień dobry. Nie ma. Który? Aż cały normalnie mi Ripper mode. Ej, nie mam w ogóle Blade mode'a. A! Ała! Dzięki, o, tego mi było trzeba. Mam tylko jedną apteczkę, no tak, z Sundownerem poszło mi fatalnie. Będę się musiał męczyć jakoś. Tak, chciałeś mnie załatwić? O nie. Ja nie jestem taki słaby. Ja jestem cięższym orzechem do zgryzienia. Kogo my tam jeszcze mamy? Aha, to wszyscy. Okej. A, B. Kurczę, czemu B? Tak ładnie mi poszło.
Raiden, are you all right?
I can handle this.
Tak, doktor, żyję.
You just get those brains out of here.
And what will you do?
Get out of here and to the launch site.
Ah, the young ladies' company, yeah? How fortunate they are in Colorado, too.
Yeah, shouldn't take more than 2 hours with a set of wheels. Guess I'll just have to borrow some. A lot of cars got abandoned when the evac order came down.
But won't the roads be blocked? If you are struck by one of those missiles, or...
I know. Let me just worry about putting some distance between me and World Marshal. What's left of it.
Czyli muszę sobie załatwić transport jeszcze do bazy. Do tej bazy, która później wystrzeli mnie w przestrzeń. Dzięki czemu mogę się dostać do Pakistanu. Tak jakby ktoś nie wiedział, tłumaczę, co się stało w ostatniej misji. Terroryści właśnie World Marshal chcą po prostu, z tego co ustalił Raiden, zrobić zamach na prezydenta, który aktualnie przebywa w Pakistanie. I Raiden ma 2 godziny, 3 godziny w zasadzie na to, żeby uniemożliwić im dokonania tego czynu, tylko on niestety znajduje się teraz w Ameryce, a w tym czasie żaden praktycznie znany nam obecnie środek lokomocji nie potrafiłby podołać temu zadaniu. Więc my tu użyjemy takiej technologii wymyślonej tutaj w świecie Metal Gear, specjalnie na te potrzeby, i zostaniemy wystrzeleni z prędkością 203 machów aż do Pakistanu. Tylko najpierw musimy się dostać tam. Mogę go załatwić? Mogę. Trochę skradania nikomu nie zaszkodzi. <clears throat> A zobaczcie, raz jestem... Nie wiem, czy to zauważycie. Raz jestem za cicho tutaj, jeżeli chodzi o dźwięk, a raz za głośno. Mimo że nie zawsze tak bardzo krzyczę. Miną chce mnie zaatakować? O, jak? Co? Drogi Reju? O, jak mnie ściął. Ach, naskoczył na mnie. Dobra, blok. To było kółkiem. Ach, nie ten. Ten drugi pewno. Nie. Sami nie rozumiem tych rejów. Jest! Nie wiem, co się stało. Chyba go teraz wykańczam. <laughs> Zestuniłem go w jakiś sposób. Je. Chyba mogę ci ściąć już co nieco, tak? Nie, ja chcę dorwać. Jest rdzeń! Wow! O, pięknie. Dobra.
Teraz cię dopadnę. Uch, ja chciałem unik zrobić. Mogę cię ściąć? Mogę. Nie zdążyłem. Och. Kurde, musiałeś mnie kopnąć, mogłem chociaż swój rdzeń zrobić. Mi się na coś przydał, a tak to poszedł w diabły. Jeszcze są tu jakieś przedmioty? Obejrzymy szybko. Trzeba najpierw teraz, co jest moim zadaniem? Dorwać jakiś środek transportu i udać się do Colorado? Dobra, elektrolity, świetnie. <clears throat> Nie, ta skrzynka, po co mi skrzynka? Teraz nie, skrzynka, <laughs> o dziwo tutaj w tej grze skradanie jest opłacalne, bo skradanie odbiera całą frajdę z gry. Znacznie lepiej jest się po prostu tutaj ponawalać mieczem. Elektrolity? Dobra, to już mam 3, świetnie. Sam raz wystarczy. Otwarte... O! Tak sobie myślałem, otwarty teren. Ej! Snajpery! Da radę, żeby zeszli? Nieuczciwe. Gdzie jest tam ten grubas? W środku tutaj jest. Ach, piękny unik, dobre. Da, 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 da. Czemu musiałeś mnie odrzucić? Ja mam takie piękne zandatsu. Yeah. Ła. Nie nawalając tutaj w tej grze klawisze na chama, może całkiem fajne kombo tworzyć. Chciałeś. Próbowałeś. Niestety, chłopie, ja cię musiałem ściąć. <clears throat> Ten jaki się zaczaił. Ja. Ach, pięknie. O, jak... O, ty! Zostaw mnie z boczuchu. Ty! No to nie obchodzi, co ty tam robisz ze swoją dziewczyną po pracy, ale mi tu daj spokój. Ja nie chcę obmacywania na misji. O, dorwał mnie. Ach, miałeś szczęście, że mnie dotknąłeś. Wiesz o tym?
Dobra, i ciało tego drugiego jakby jeszcze się przydało. It's ain't over. Dostał. Dobra. Zandatsu, pięknie, zebrałem to, co trzeba było zebrać. Chyba wszyscy. Jest ocena. Proszę A. Dziękuję. Dziękuję, panie Mietku.
Raiden, hurry! It may be an RLV, but it still needs time to accelerate and decelerate from first cosmic velocity. It could require more than 30 minutes to get to Pakistan.
30 minut, mówisz? To i tak to jest wystarczająco czasu. Ja jeszcze sobie pozdobywam znajdźki od Gecko. Nie, to nie są gecko, jak one się nazywają? Rany, jak się te małe nazywały? Gecko to są te dwunożne. Te duże. No kurde, w ostatnim odcinku jakoś wiedziałem, jak je nazwać, ale już dzisiaj zapomniałem. <laughs> No serio, wyleciało mi totalnie z głowy. Dobra. Chyba wszystko. Okej. Tu jeszcze coś jest. Jakaś rakietnica? Ej, zostaw mnie! Zboczuszku, zostaw ty mnie! Daj mi spokój. O! Panienka do ścięcia. Proszę bardzo.
Oh, I can't believe this.
No co? No co? Jak też siebie mam, tak? Chciałabyś, Courtney, co? <laughs> Dobra, ścinamy, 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 ścinamy. Tak mnie odrzucił. Pięknie, mam go. <clears throat> Nie za bardzo umiem w powietrzu walczyć, ale ta gra jest jeszcze na tyle dobrze skonstruowana, że można bardzo ładne combo wyklepać. Trzeba tylko umieć. Najlepszy jest breakdance'owy rainden, tylko nie pamiętam, jak się go robiło. <clears throat> Na Raidena breakdancera. Oj! A was to się nie spodziewałem. Zupełnie tak jak Inkwizycji Hiszpańskiej. Nie. Pozwoliłem się dotykać? Pozwoliłem? O, ty miałeś szczęście, wiesz? Oj, to tak znienacka trochę postąpił. Oj, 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 oj! Raiden! Weź się otrząśnij. Hu. Ej, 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 rakietami? I ty Mietek rakietami we mnie? O, Mietku.
Dobra. Blokowałem go. O, żeż. Dobra. Jakby ich tutaj Ej, on w powietrzu przez chwilę latał. Dobra, to było dobre. Usuń się, dobra. Jest, pięknie. Dawaj, miecio! Rozwal się! Kurczę, muszę się odsunąć. Teraz mnie zestunuje to. Orzesz! Mietek! Ej, ty giniesz! Mieciu! Mieciu, daj mi rdzeń! Niech to! Co to mnie tak atakuje? A, gecko. Nie, te małe, kurde, dwarfy. Oni się dwarfami nazywają, dwarf gecko. Dobra. Zginął. Jest kolejny. Przydałoby się jakoś dorwać życie. Tam jest jeszcze jeden, sobie polecę do niego. Ej, no, złapał mnie. Jest, Ripper Unit złapałem. Dobrze, to za trochę mi chociaż życia odnowi. Tam jest skrzynka. Dobra, jeszcze tutaj. Świetnie. Jeszcze jeden Ripper Unit jest. I koniec. I teraz ocena. B. Och, nawet C dostałem. No cóż, no. Nie oszukujmy się, jestem pod koniec gry. Raczej tu nie mam się co spodziewać, że noty będę miał w stylu A. A to ja mogę mieć na normalu. Albo S na normalu.
I have located a route with relatively light security.
Czekajcie, jak to się robiło?
I will mark the heading on your Soliton radar.
Nie, tak nie. Też nie. Muszę zrobić później pauzę pewno. Też nie. To jest... Nie tak. Dwa razy pauza. Też nie, bo to jest wyskok do góry. Też nie. Raz, dwa, trzy, nie. Raz, dwa, trzy. Teraz jest z kopyta, to nie. A cztery? Raz, dwa, trzy, cztery. Też nie, to jest wyskok do góry. Kurde, próbuję to zobaczyć, jak jest breakdancer Raiden.
Dobra, to jest tak. Po cichu tego trzeba zabić.
Please don't kill me.
Powiem wam tak szczerze, całkowicie szczerze. Nigdy, ale to nigdy nie udało mi się tych zakładników uwolnić.
Why'd you disobey the evacuation order?
Tutaj pewno da się, ale trzeba by było jakoś tam pójść za pomocą skrzynki.
Cover story?
I tak dalej, i tak dalej. Oj! Trzeba tego grada odsunąć. Weź, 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 weź! Aj, no takie ładne elektrolity się zmarnowały. Oj, przestań. Ej, no nie na grada, nie celuj na grada. Ja chcę nacelować na tego ziomka. O, dobra, świetnie. O to chodziło. O, o, o! Ten jaki combo wyjechał. Widzicie, jaki grab? Odważniak. Ej, trzeba go ściąć. Ja się zastanawiam, co to było? To zandatsu przecież jest. Ej, rakiety mi się walnęły. Dobra, jest. Kopniak w tarczę. Pocięcie. Teraz skok górą i cięcie, pięknie. Udało się. Mamy rdzeń. Teraz nic, tylko się radować. Jakaś nota jest za to? Czy jeszcze będą walki? Okej, granat. Co tu jeszcze mamy? Skrzynka? O, tu coś leży. Biedny cywil. Wybacz mi, cywilu, ale nie udało mi się ciebie uratować. Ja się starałem, za każdym razem się bardzo staram was wszystkich uratować, ale wiecie, jak to jest, no nie zawsze wszystko wyjdzie według planu. Ja starałem się skradać przy was. Wszystko, powiem tak, powiem całkowicie szczerze, zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby wam pomóc.
Raiden, I will join you in Pakistan.
Wszystko, czyli nic.
I will find a way to exit the helicopter. Proceed out of the city. I will contact you when I am on the ground.
O, pieseł będzie mi towarzyszył. Dobry. Widać, że to przyjaciel każdego człowieka. Ech, myślałem, że da się zabić go. Także nawet się nie zorientuję, że ja tutaj byłem. O, jak mnie rozjechali. <laughs> Nie ma. Ach, unik zrobili. Oj, coś mam, złapałem. <laughs> Przypadkowo. Przypadkowo, całkowicie przypadkowo. A jak się wkurzył, patrzcie.
Ej, ej, ej! Nie tak się umawialiśmy, ty miałeś polec. Ty, jakie kombo wychrzanił. Zostaw mnie. No, pięknie. Blok, dobre. Teraz ciebie przydałoby się ściąć, zanim ci elektrolity uciekną. Dzięki. Blok. Co ty myślałeś, że ja jestem taki ziomek łatwy? O, jak mnie wyrzucił. A ja cię zblokowałem, kochany. Nie ma. Ja nie jestem taki łatwy. <laughs> O! O, teraz mnie poddusi. Ale nie, nie. Przytulanki to z kim innym. <laughs> Nie z Raidenem. O. Jesteś wielki, głupi i silny, tak? Dobra, cięcie. Udało się. Uff. Dobra. Teraz powinienem chyba już dostać notę za styl. Nie, jeszcze jeden przeciwnik tu jest. O dziwo. Ale ten przeciwnik znajduje się tutaj. Siema. Enemy sighted! Jakie pociacham! Ciach. Ach, udało się. Pięknie, on nie miał żadnych szans. Ziomek nie miał żadnych szans ze mną. Tutaj chyba była Ej, patrzcie, skrzynka tu jest. Trzeba ją ściachać. Holo chip. To jest misja. Ha, tu są arbuzy do cięcia. Ej!
Enemy behind you!
Wow! Jak się poukrywali? W ogóle trzech ich jest. Szaleńcy! Mamo, atakują! Czas na Rippera. Ja nie dorwał mnie, bo leżałem. Nie ma. <laughs> Myślał, że mnie złapie. Dobra, teraz go trochę ponawalamy. Jak? Siak, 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 siak. Ja uwielbiam to cięcie. O! Zetnę mu rączki. <laughs> Będzie zabawniejszy. Ach, udało się. Chyba nawet będzie... Może będzie A. Może będzie A.
Ale tego się nie spodziewałem. O, i ocena? B. No kurczę, się tak ładnie staram. Ja to tak widowiskowe rzeczy robię, oni tutaj mówią, że B. Może za wolno ich zabijam. No wiem, że też dużo zależy od tego, czy się oberwie w danej walce. Dobra, przeszedłem przez to. O, widzicie? Widzieliście to? Motor był po drodze. Chyba koniec tej misji będzie w ogóle. No skoro znalazłem środek transportu.
You have escaped the pursuit?
Seems like it.
You have passed the last of the barricades.
Dobre Google Glass ma Raiden, nie?
Save your strength. Find a vehicle.
Right.
O, chyba znalazł pojazd. Chyba znalazł. Bardzo ładny zresztą.
That should do nicely.
Tak. Jestem takim rebeliantem. Wezmę sobie motor Harley'a. Harley. Nawet został wiadomość i numer telefonu chyba do siebie. <laughs> Zaraz, nie, to był numer telefonu Raidena. 111 35. Znaczy numer telefonu tego Kodeka. B dostałem tutaj. Wow! Polepszyłem swoją notę, bo ostatnio jak na hardzie tutaj grałem, to miałem C. Ładnie, tylko wiecie, w ostatniej misji schrzaniłem, bo mogłem mieć lepiej, a ten głupi Sundowner jakoś z nimi strasznie koszmarnie poszło i dostałem tylko C. Dobra, czyli tak, misja piąta jest zakończona, teraz zadaniem Raidena będzie dotrzeć tym pojazdem do siedziby tej Solis? Solis chyba ta firma się nazywa, gdzie pracuje jego stara znajoma, którą poznał w Metal Gearze 4. Ci, którzy grali albo widzieli, to wiedzą mniej więcej o kogo chodzi. Albo przynajmniej się domyślają. I tam zostaje wystrzelony, więc zapraszam was na rozdział 6, R06. Piąty ukończony. Idziemy dalej. Nie, nie chcę zmieniać nic.